Michał, każdy z nas przeżywa różnego rodzaju emocje i też staramy się od naszych gości, dzisiaj od ciebie, dopytać, jak się czuje w różnych stanach emocjonalnych. Może zaczniemy od tej pozytywnej, od Kariny.
Dobrze, czyli zaczynamy plusem. Co tutaj widzisz?
To jest, to jest, podpowiem, że jest
<laughs>
To jest, jest z reklamy Bonduelle chyba, tak?
to... Nie, to jest odwaga.
Fasolka?
O, jest odwaga.
Przepraszam, odwaga.
Możesz pokazać teraz do kamery tą planszę. Tak, no jest ci to na pewno dobrze znane uczucie odwagi. Z czym ci się ono kojarzy?
Przede wszystkim odwaga kojarzy mi się z realizowaniem siebie, dlatego żeby być sobą w każdej jakby sytuacji i w życiu, i w sporcie. Nie bać się postępować według własnego sumienia i robić to, co, to, co mówi serce i głowa, a nie robić to, co wszyscy.
Pięknie. Dziękuję ci bardzo.
A jak się zachowuje twoje ciało, jak jesteś odważny?
Yy, jak się zachowuje moje ciało?
Tak, jak, co czujesz, jak masz, jak wiesz, że masz tą odwagę, żeby wejść do klatki i nie bać się różnych rzeczy lub inne sytuacje, kiedy podejmujesz odważne decyzje w twoim życiu. Jak twoje ciało się wtedy zachowuje w chwili tej przypływu odwagi?
To też jest ważne, żeby umieć też rozpoznawać właśnie i kontrolować własne ciało, żeby to głowa kontrolowała ciało, a nie ciało kontrolowało nas, więc jakby ja nigdy nie miałem problemu z tym, żeby zapanować nad ciałem, nad ciałem w jakichś trudnych decyzjach, czy właśnie skrajnych sytuacjach, więc to zawsze u mnie jest właśnie taki, takie też życiowe wyzwanie, żeby w każdej sytuacji właśnie kontrolować dobrze to ciało, nie?
E, Jakie myśli się pojawiają, kiedy e, masz do czynienia z wewnętrzną odwagą?
No, przede wszystkim pozytywne. Pozytywne myśli takie, żeby zrealizować yy, czy wyjść z danej sytuacji w taki sposób, jaki to zaplanujemy.
Jaki chcesz? Drugą naszą emocją, i teraz już z tej drugiej strony, jest smutek. Przekazuję Michałowi, tak wygląda, przynajmniej tak nam kolega narysował smuteczek.
Smuteczek, smuteczek.
<laughs> Pewnie czasami chyba też czujesz w różnych sytuacjach smutek. Może nie, to jest fajne, ale jeżeli pojawia się, czy się w ogóle pojawia w twoim życiu?
Tak, no ja jestem mimo wszystko, mimo mojego wykonywanego zawodu, jestem bardzo wrażliwy i mam przede wszystkim dużą empatię dla, dla różnych sytuacji. Między innymi też dlatego jestem ambasadorem Fundacji Cancer Fighters, które wspierają dzieciaczki z chorobami onkologicznymi. I, i napatrzałem się tyle i to też jest ważne właśnie, żeby zachować taki życiowy balans, żeby gdzieś ta popularność i sława nie, nie uderzyła nam do głowy, jak to się mówi, nie?
Czyli,
Więc mówię, no No, mam dlatego tutaj naszego obrazka dużo też empatię, no bo jest smuteczek, nie?
Jak smuteczek się pojawia w twoim życiu, to jak on się, w jaki sposób on się pojawia w twoim ciele, wewnętrznie?
Wewnętrznie, jak raczej, raczej smuteczek przeżywam wewnętrznie i staram się go jakoś nie, nie uzewnętrzniać. Jakoś tak, tak mam, nie?
Okej.
I pomaga sport na to, żeby się go pozbyć?
No to oczywiście, no tak, zdecydowanie to są sytuacje, gdzie sport, czy to jest, czy to są pozytywne emocje, czy to jest strach, czy to jest właśnie smutek, no to sport to jest taka rzecz, że mnie po prostu zabiera gdzieś do innego świata i dzięki jakby zrealizowanemu treningowi po prostu mam satysfakcję, endorfiny i te, te złe emocje po prostu gdzieś odchodzą na dalszy plan.
Super. Także teraz wszyscy wędrują na siłownię.
Tak. Część jest zamkniętych, co prawda, ale są takie, które są otwarte.
I można z tego korzystać. Bardzo Ci dziękujemy za wspaniały wywiad.
Dziękuję bardzo, Michał, bardzo i do zobaczenia w późniejszym czasie i może na macie. Znaczy ja nie, ale może oni sprzed kamery. <laughs> Do zobaczenia.
Dziękuję uprzejmie.